Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna. Nie wyłapali w Łodowicach i po prostu y, no, Łodowicach.
Ło- Łodowicach. Wadowice.
Ładowice.
Wadowice.
No Łado, Ładowice.
Wy. Nie Ładowice, tylko wy Ładowice.
No Władowice. No ile razy mam ci powtarzać?
Toż powtarza, no.
Ty chu- za głuchy jesteś. No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Gdzie połamany?
A, coś na stole leżało.
Nie, jest nie połamane. No to część trzecia. Pytania.
Boże.
Boże.
Boże, nie Boże.
Od Kulfona pytanie.
Od kogo?
Od Kulfona.
Od Kulfona, tak?
Pytanie do obu. Chcesz, Wojtek, to odpowiadaj, nie chcesz, to nie odpowiadaj. Pytanie do obu. Co zmieniliby w sobie i w koledze z naprzeciwka? Co im przeszkadza w zachowaniu
Słucham?
współlokatora? Co im przeszkadza w zachowaniu współlokatora?
Wojtka, tak?
Co byś zmienił w koledze naprzeciwko, który siedzi?
Mhm.
Co w nim, co przeszkadza tobie w nim?
Na te pytania odpowiem, jak Wojtka nie będzie.
O właśnie.
O.
O dobrze, brawo.
A ty, Wojtek, chcesz powiedzieć?
Nie, ja mogę odpowiedzieć, że po prostu mi się tutaj znudziło mieszkać. Ja pragnę po prostu y, zmienić lokum, gdzie indziej mieszkać i po prostu nie tutaj
Dobra, Wojtek chce, proszę bardzo. Jedyne, jedyne,
Poczekaj.
dzień i noc wysłuchiwać twoje żale, skargi, jakieś nie wiadomo co. Po prostu mi to ma, znudziło mi się takie życie. I już.
jedyne, jedyne co? Najważniejsze. Wychowanie.
Zachowanie ci nie odpowiada, tak?
Tak.
Zachowanie zawsze można zmienić.
To by zmieniłby. I nie, i każdy człowiek sam powinien się zmienić w zachowaniu.
To właśnie nagrywałem, to sobie y, gdzieś pojadę sobie na ferie zimowe.
E.
Sam pojadę.
Nie, n- nagrywałeś, położyłeś telefon, y- y- wy widzowie dzwonicie specjalnie, on wziął odkurzacz, udawał, że, udało że odkurza, a, a, a nagrywał moje z wami widzowie expose.
Nie, ja nag... Przepraszam bardzo. Ja nagrywałem, a
A później wrzucę do kanału swego, że jak ja rucham się, jak ja wszystko.
nie ja. Daj mi odpowiedzieć.
Zobacz.
Ja nagrywałem. Ja widziałeś, że ja nagrywam, a ty trzy telefony odbierasz i po prostu gadasz takie bzdety.
Ja trzy telefony nie mam.
A, a ja, a ja po prostu, ja nagrałem, a ja mam, to ja wcale tutaj nie będę nagrywał.
Ja mam dwa telefony, jeden i drugi.
Ja tutaj lajtów nie będę robił i żadnych filmów nie będę nagrywał. Ja tutaj chcę zakończyć swoją karierę.
Zawodował.
Dawaj następne pytanie.
Ja gdzie indziej będę nagrywał.
Dawaj następne pytanie.
No to kolejne pytanie od Damiana Esz. Pytanie do pana Krzysztofa. Czy Lublin jest w benzynie czy na ropę?
Rotniak.
Ropniak, tak?
Tak.
I od tego widza pytanie, pytanie do Wojtka, dlaczego tak dużo palisz papierosów, Wojtek?
Diesel.
Dużo?
No, że dużo palisz. Ty mało palisz.
No, pół papierosa dzisiaj spaliłem.
O.
O, a kiedy kupiłem paczkę papierosów? O, zobaczcie, to dużo palę?
A kiedy, a kiedy kupiłeś ją?
Wczoraj.
No to gdzie dużo? Ja jak paliłem, to paliłem całą ramkę dziennie i to czasami nie wystarczało.
Całą ramkę?
No. Jak paliłem, tak.
O całą, całą?
Nie, o taką, tak. 20 papierosów to jest minimum było.
Na raz?
No gdzie na raz? W ciągu dnia.
To teraz palisz elektrykę.
To ty, Jarek, to ty chyba papierosa papierosem napierniczałeś.
Teraz elektrykę. No gdzie cały czas, no?
Co pół godziny.
Nie. Jeden spaliłeś, zgasiłeś, następny sprawdził.
Co pół godziny.
Co pół godziny, no.
Co?
Co pół godziny.
No właśnie, o.
E.
Dobra, kolejne. Od Toma M. Ponawiam pytanie do Wojtka. Czemu ma obraz tego buta obok obrazu papieża? Czy to pamiątkowy but, w którym dotarł na szkolną? Chodzi o tego buta, o ten obraz. Co to jest za obraz? Co to jest za but?
But Wojtka.
Czy to pamiątkowy jakiś but?
Tak, wysłali w paczce. Je, jeden obraz oddałem dla y, Yamahy, dla kobiety, a po prostu, a jeszcze jeden pod spodem, jeszcze jeden jest.
A drugi zostawiłeś sobie, tak? A, to na... Na... W ciągu...
To komuś się też oddam.
No i dobra.
Ale jaki to but? E.
Od Wiktora Sosińskiego pytanie. Pytanie do mlecznego człowieka. Czemu nie powiesi porządnie obrazów Majorka?
Czego?
Dlaczego nie powiesisz porządnie obrazów Majora?
A co, e, nie jest powieszone?
No ale stoją dwa, zobacz, na łóżku oparte.
A tu nie ma gdzie wieszać.
No ale tam, zobacz, jakby przybił gwoździka, to by wisiał jeden obraz i drugi.
Ale kto?
A nie.
Gdzie? Papież?
No papież, przypuśćmy, tak.
To papieża można tam powiesić.
A jak wyprowadzę się, to...
To ja zaraz przyniosę, ile ty minut?
A przepraszam bardzo, jak wyprowadzę się, to w moim pokoju będzie papież.
O.
Bo ja byłem tam, gdzie się urodził, nie wyłapali w Łodowicach i po prostu y, no, w Łodowicach.
E. Ło- Łodowicach. Wadowice.
W- Władowice.
Wadowice.
No Włado, Władowice.
Wy.
To i...
Nie Ładowice, tylko wy Ładowice.
No Władowice. No ile razy mam ci powtarzać?
Toż powtarza, no.
Ty chu- za głuchy jesteś.
Yy, od Mega Balo, Bal, Balow 9.
Dla mnie? Dla mnie?
Nie, a to akurat do Wojtka. Pytanie do Wojtka, super człowieka. Czy Kononowicz pierdzi przez sen?
No ja skąd mogę wiedzieć? A jak ja śpię, to nie słyszę.
Nie słychać?
A to nie, nie wiadomo.
To jak, jak ja nie, nieraz nagrywam, to słychać jak pierdzi.
A, czyli pierdzi. <laughs> Co ty, przez sen walisz?
Co?
Przez sen.
A ty przez ten czasami nie pierdzisz?
A ja tam nie wiem, ja nie słucham jak śpię, to nie, to nie słyszę, no.
Ja też nie słucham. Ja nie wiem.
Pytanie do Krzysztofa. Od Teufel Grzyb.
Wow.
Co to znaczy obrzezanie?
Obrzezanie? Obrzezanie to znaczy e, święte inaczej, ale powiecie, że ja zaraz obrzezany. E, Co po, powie człowiek, to powtórzycie, jak, bo wy jesteście jak, jak małpa i goryle.
Skórkę wy...
E, I obrzezanie to jest takie obcięcie skórki na żeby e, mężczyzna nie zapaniał e, kobiety, bo robią, a żeby zapadniali swoich kobiet, tylko żeby e, puszczają swoje e, do nas, e, dopuszczają, żeby my zapadniali i żeby dzieci byli e,
Po prostu taka kultura, tak?
taka u, u ich kultura e, religijna.
Kultura u nich. Religijna.
Ale ja mam skórkę jeszcze. Ja nie jestem
Jeszcze.
jeszcze.
Pytanie do Krzysztofa. Od Mortimer Rosumesen. Czy pan Krzysztof wierzy w duchy?
Co?
Czy pan Krzysztof wierzy w duchy?
Nie.
Nie wierzysz w duchy?
Nie.
No to nie wiem. Ja tutaj dwa razy słyszałem u ciebie.
Ja nie wierzę.
A ja dwa razy słyszałem u ciebie duchy. Kolejne pytanie.
Choć, choć mój dusza jest nieśmiertelna, może przyjść w każdej chwili.
No, czyli, czyli mogą być duchy.
Każdy, każdy człowiek ma energię, duszę i dusze po, biegają po świecie.
Mo, i- ale ja nie... nie. Zgadza się.
Pytanie od Igora Stera. Pytanie do Krzyśka. Uprawiasz jakiś sport? Mógłbyś pozdrowić?
Ja sporty kiedyś uprawiałem wszystkie.
A mógłbyś pozdrowić Igora?
Igora? Pozdrawiam Igora.
O, dziękujemy.
E.
Pytanie do pana Krzysztofa od Tomek Xiaomi. Ponieważ był mechanikiem, chciałbym zapytać, czy wie, ile litrów wody lub płynu chłodzącego wchodzi do chłodnicy malucha Fiata 126P.
O, e, płyną 5 litrów.
5 litrów wchodzi do malucha, tak?
Tak.
Do chłodnicy.
Tak.
O.
I, i, i tyle litrów wody wchodzi.
No albo tego, albo tego.
Bo na wiosnę wo...
A maluch ma chłodnicę?
Ma.
Ma, tak?
Ma.
Z przodu czy z tyłu?
E, ma. Ma i duży piec ma.
A, sk- a sko- gdzie on ma? Z przodu czy z tyłu?
A w którym miejscu? W którym miejscu ta chłodnica w maluchu?
Z tyłu chłodnica jest.
Z tyłu, tak?
Tak. Każdy samochód ma chłodnicę.
Yy, Pytanie od Leda. Led.
Od kogo?
Led. Pytanie do Konona. Kiedy wstawisz sobie zęby?
Jak nazbieram pieniądze sobie. Ale jak się dziesiątka piknie w następnym roku, to już nie trzeba będzie zębów, bo zęby będą niepotrzebne dla mnie.
To już nie będzie trzeba zębów. Bo jest soki pił.
Po co?
I mleko.
Od Adasia Runera.
Jak ja będę tu leżeć, to po co?
Od Adasia Runera. Pytanie do, do pana Krzysztofa. Czy z pana piersi leci mleko?
Co?
Czy z pana piersi leci mleko?
Nie słyszę.
Czy z pana piersi leci mleko?
A czy z jego sk- e, woda?
A czego ty przeklinasz?
Ale nie przeklinaj, no.
Nie.
No chciałeś pytania, to ja po kolei czytam.
E, ale przepraszam bardzo. Czy z jego leci woda? Ja się zastanowię. Odpowiedziałem.
No, już się rozpogodziło. Już lepiej.
No, bo to takie przelotne opady. Dobra, kolejne pytanie od Kapi. Pytanie do Krzyśka.
Od Pati?
Kapi! Kapi.
To od tego. Pati.
Nie Pati. Kapi. K jak, K, K jak Krzysztof.
Papi. To właśnie.
Kati, a Kati.
Y, Czemu pan jest taki agresywny wobec każdej osoby, która się zbliży do pana? Może to wina obostrzeń i zasadzie dwóch metrów?
E, proszę pana, już odpowiem. A dlaczego wy przychodzicie, zęby szczerzycie jako giery i mówicie tak, można zdjęcie zrobić? Ja mówię 100 zł kosztuje. E, specjalnie to mówię, bo wy później um- umiecie tak. O, zobacz, masz, ja dostałem za, za darmo. Jeść, ty, dostaniesz te, te za darmo i ha, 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 ha. Zębole szylicie. Ja, jak wy do mnie, ja do was. Jest takie przysłowie. Jak Kuba Bogu, to Bóg Kubie.
I ostatnie pytanie na dzisiaj.
Nie, jeszcze będziesz dał.
Wystarczy, czego...
Nie, dawaj, ja lubię. Ja lubię odpowiadać.
No, ja lubię.
Ja lubię, no.
Eh, Ja lubię.
Od ZW00. Pytanie do Wojtka i Krzysztofa S. Czy mogą opisać, w jaki sposób się myją?
Opisać? Normalnie. Do wanny się włazi, kąpie się i wszystko.
No, jakie wanna jest brudna. Ja w misce się myję.
Płyn wlewam.
W czym?
W misce.
Ty w misce, tak?
Tak.
E, ja wannie.
A Krzysztof, ty w wannie?
Płyn wlewam do kąpieli.
No to właśnie, to pokaż jaka wanna wygląda. Jak to umyć się tam można.
A kto zabrudził wannę? Ja wyczyściłem na glas.
A, a, a ty pierzesz. Ja ci cię, ale przepraszam bardzo, ja ci pokażę jak ty swoje rzeczy, jaka y, w pralce jaka woda jest.
A ty nie pierzesz? Ja a ci pokażę, jakie po tobie ubranie jest.
Dobrze, o właśnie.
Ono właśnie.
No to wanna czysta od, y, od pralki po prostu. Od, od wody z pralki, no.
Tak, woda.
E.
W pracy jest woda.
Ta pralka powinna być podłączona pod rurę i powinna woda e, odchodzić sama.
Ale o, w pracy jeszcze woda jest. Zobacz.
Ja jeszcze nie prawię. I zaraz napuścimy do wanny, jaka woda po tobie jest.
To dobrze, o, to chodź, pójdziemy, zobaczymy.
No, zaraz. E, zaraz.
O, tam, ja tam płyn jest.
Zaraz pójdziemy. I nagramy film.
Dobrze, o, trzeba już zrobić to.
No. No.
No to idziemy. Już usun usunąłem te, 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 wiesz, te zdjęcia.
Zaraz. Ja też pójdę się załatwić.
A, no to idź się załatw. To ja zatrzymam i wtedy.
Później e, ja zaproszę.
Ale po- co ty będziesz tam robił?
E, Kranik odkręcę
Ale co będziesz robił? Załatwić się? Siku czy po letkiemu?
po lekkiemu.
No to dobra, to pół biedy.